Niebywałe, ale w tej gęstwinie <laughs> znalazłem kleszcza. On jest zwinięty wtedy. Taki rulonik. Więc słuchajcie, macie tu sytuację realną, tak? Brzuski, trawka, chodzimy na grzybki, kleszczyk wchodzi sobie na skarpetkę zwykłą, ze zwykłego buta, później gdzieś wędruje, później mamy kleszcza wyciągniętego. Teraz delikwenta, bo widzę, że jest na plecach. Sobie usiądę. Rzucimy na skarpetki ROVINCE i zrobimy mały teścik. Jak zwierzątko dostanie porażenia układu nerwowego? Proszę bardzo. I schodzisz. Schodź, kolego. Cofasz się? Nic ci to nie da. Dobrze. Jest to trochę znęcanie, ale proszę bardzo. Porażenie układu nerwowego. Zaraz będzie kombinował. Już nóżkami przebiera, tak? Przebiera nóżkami. To nie jest naturalne zachowanie kleszcza. Tak jakby wpadł na gorącą patelnię. Słuchajcie, w warunkach terenowych, gdyby wszedł z buta na skarpetkę, to po prostu ja ściągnę skarpetkę. On się odpadł. Widzicie? Odpadł. To nie jest naturalne zachowanie kleszcza. Zaraz go znowu znajdę. Pauza. Słuchajcie, jest delikwent. Jest delikwent. Jest tutaj. Podróżnik. O. Widzicie, jak on się chwyta? Jest tu. W tym miejscu. Zwinięty w kłębek. Widzicie? Tak kleszcz reaguje, jak gdzieś tam by coś go atakował, bo on nie wie, co go atakuje. Bierzemy go znowu na nóż. Zwinięty, widzicie? Tak się kleszcze zachowują. Jest mikro mały. Znaczy nie jest mikro mały, bo on ma z 3 mm. O, mamy go. Dobra. Jest. Ponownie. I słuchajcie. Ponownie. Nie chcę, żeby filmik był za długi. Kładziemy go na skarpetkę. Pyk. No i co? Czyżby już był martwy? Nie wierzę. Damy palec. One czują. O, widzicie? Zaczął się ruszać. One czują, rusza się. One czują wtedy, wiecie, temperaturę. To tak jak badania potwierdzają. No i dobra. I teraz słuchajcie, ja trochę nogę uniosę. On będzie spadał, on będzie się odczepiał. O, patrzcie, już się odczepia, już go nie ma. Dobra, słuchajcie. Dalsze testy nie mają sensu. Niech sobie żyje ten kleszcz. I tak to wygląda. Tak działa odzież ROVINCE z technologią Permetect. Jest mega ochrona. Kleszcz wchodzi, porażenie układu nerwowego. On i tak zginie, więc nie będę go deptał, bo już jest po kleszczu. Pozdrawiam i życzę zdrowia i unikania kleszczy.